Witam was, bracia i siostry. Chwała Tobie, chwała Bogu, żeśmy się dzisiaj zebrali. Chwała Bogu? Chwała Bogu. Um, moje pytanie jest takie, bo jest dużo godzin, będę się starał skrócić to. Moje pytanie jest takie, kto z was miał kiedyś strach? Mieliście strach w swoim życiu? Strach mieliście? Widzę, ludzi bezstraszni tutaj są. Albo śpią. Um, no, moje pytanie było, kto miał strach, dlatego bym wiedział, kto śpi, a kto nie śpi. <clears throat> Ja by w krótkości bym chciał porozmyślać na temat strachu i na temat pokoju. Dzisiaj jest taka sytuacja w świecie, że ludzi, naród Boży straci pokój. Wiecie, Jezus Chrystus nieraz mówił o, o pokoju i kiedy my mówili nieraz pokój wam, no to pokój wam. Odpowiedź była taka zawsze, no spokojem, albo no, że to odbierałem zawsze tak jakby jak cześć, jak witam, jak dzień dobry. Ale kiedy człowiek straci pokój, to wtedy zrozumie, co on w ogóle miał w swoim sercu i co on w ogóle stracił. Ja bym chciał przeczytać tekst Biblii Rzymianom, ósmy rozdział. Możecie otworzyć Biblię ze mną, abyśmy wspomnieli, gdzie jest w ogóle Rzymianom ósmy rozdział. Z piątego werseta. Bo ci, którzy żyją według ciała, myślą o tym, co cielesne, ci zaś, którzy żyją według ducha, o tym, co duchowe. Albowiem zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój. Dlatego zamysł ciała jest wrogi Bogu, nie, po, nie podaje się bowiem zakonu Bożemu, bo też nie może. Ja bym chciał podkreślić słowa, że albo zamysł ciała, zamysł e, ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój. Zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój. Kiedy człowiek traci pokój w swoim życiu, to jakie ma swoje, jakie ma myśli? Co, co, co jest, kiedy człowiek traci pokój w swoim sercu? Ma strach, boi się czegoś, boi się śmierci, e, przeżywa coś. I Biblia mówi o tym, że za, e, zamysł ciała to śmierć. Jest taki czas, dzisiejszy czas, kiedy ludzie często więcej rozmawiają o śmierci, rozmawiają o tym, co się skończy, niż by rozmawiali o tym, żeby w naszych sercach i w naszych domach był był pokój i było życie. Ja bym chciał, bo nieraz słyszałem od różnych ludzi w dzisiejszym czasie, niektóre kościoły nawet e, mówią o tym, że przyjdzie koniec świata, e, że wszystko się skończy i tak dalej, i tak dalej. Ja bym zadał pytanie, na jakiej podstawie oni tak mówią, jeśli w Biblii nie jest napisane, że jest koń, że be, kiedy będzie koniec świata. I nie tak pełno rozmawiają, że przyjdzie koniec świata. Na pewno przyjdzie koniec świata, bo jest napisane w Biblii, że przyjdzie koniec świata. Ale kiedy przyjdzie, nikt z nas tego nie wie. I pełno ludzi w dzisiejszym czasie mówi o tym, że przyjdzie koniec świata, że przyjdą takie i takie problemy, że będziemy się mieli źle, że będzie nam niedobrze i niefajnie będzie. A Biblia mówi o tym, żebyśmy nie rozmyślali o śmierci, bo to nie należy do nas. Ja nie wiem, kiedy ja odejdę z tego świata, ani nikt z nas tego nie wie. Ja nie wiem, kiedy Jezus Chrystus przyjdzie na ten świat, bo nikt z nas tego nie wie. Ale kiedy ja będę rozmyślał o życiu i będę rozmyślał o pokoju i będę się starał, żeby w naszej rodzinie i w naszym zgromadzeniu był pokój, a nie, nie było rozmowa o śmierci, o tym, co będzie źle, co się stanie, jaki wojnie i tak dalej, to, to jest ważne. I jak niedawno rozmawiałem z jedną siostrą i ona mówi, e, są ludzie, są zbory, które na dzień dzisiejszy sieją tą panikę, sieją śmierć, sieją strach, że ludzie się boją, zamiast tego, żeby się radowali w Jezusie, zamiast tego, żeby się radowali w tym, że żyjemy i że wszystko jest dobrze, na naszych chlebach jest, na naszych stołach jest chleb i wszystko potrzebne do naszego życia, to się boją, co będzie jutro, jak będzie jutro wyglądać. Jeśliśmy dzisiaj rozsądzali wyjście z Egiptu, oni wychodzili z Egiptu, Bóg robił wielkie cuda, um, zniszczył praktycznie Egipt z powodu narodu izraelskiego, uh, Otworzył im, e, otworzył im morze i widzieli to wszystkie cud. I jak już Tomek mówi, mówił, że oni cały czas nie wierzyli, cały czas się po prostu bali, cały czas żyli w strachu, zamiast tego, żeby się radowali w Bogu, że oni są narodem wybranym i że Bóg je ich, ten, który ich prowadzi. Tam czytaliśmy, że anioł e, pański był e, przed nimi najpierw szedł, e, a potem, kiedy Egipcjanie ich doganiali, to szedł za nimi. Przecież Bóg szedł z nimi i anioł szedł z nimi i oni po prostu byli cały czas w strachu i cały czas o tym rozsądzali i bali się i mówili Mojżeszu, czemuż nas wyprowadzić z tej ziemi egipskiej, przecież my tam mogli żyć i było nam fajnie. A dlatego, żebyście poznali coś lepszego, dlatego, żebyście żyli lepiej, Bóg nas wyprowadza z różnych sytuacji, różnych momentów. I ja bym chciał dzisiaj, żebyśmy pamiętali te słowa, że albo zamysł ciała jest, e, zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój. Kiedy przychodzi w wasze myśli, albo komukolwiek myśli o śmierci, o tym, że coś będzie źle. E, przykład, przychodzi wam myśli, kiedyście zmieniali e, pracę, że będzie źle w nowej pracy, jak to będzie? Mieliście coś takiego, jak się zmieniali pracę? Że będzie źle. Mieliście coś takiego?
A kiedy przyszliście do tej pracy, okazało się, że ta praca jest lepsza niż to, coś mieli przed tym. Mieliście coś takiego? Kiedyśmy się przeprowadzali z miejsca na miejsce, myśleliśmy, a jak to będzie? Będzie to źle i będzie to nie, niefajnie, może kto wie, co tam będzie. A potem jakśmy się przeprowadzili, okazało się, że jest lepiej. A, a wy dzieci mieliście strach ze szkoły? Iść do szkoły, mieliście strach? Albo jakie strachyście mieli? Mieliście strach? Czegoście się bali? Zadanie domowe, też był strach, nie? A jak się robili, to już strachu nie było, tak? Zniknął strach. I pełno rzeczy strachu, które my mamy w swoim życiu, oni są wymyślone. Oni w ogóle nie istnieją. Po prostu my się boimy zrobić krok do nieznana. My boimy się zrobić krok wiary. Dlatego się boimy wszystkiego. I jeszcze raz podkreślam, zamysł ciała to śmierć, zamysł ciała to strach, a zamysł ducha to życie i pokój. Żebyśmy w tym wszystkim, co my robili, mieli e, pokój. I dalej dwunasty werset w tym samym rozdziale mówi tak. Tak więc, bracia, jesteśmy dłużnikami nie ciała, aby żyć według ciała. Jeśli bowiem według ciała żyjecie, umrzecie. Ale jeśli duchem sprawy ciała umartwiacie, żyć będziecie. Bóg, bo ci, którzy Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi, wszak nie e, wzięliście ducha niewoli, by znów ulegać bojaźni, lecz wzięliście ducha synostwa, który wołamy Abba Ojcze. I znów tu jest napisane, że wzięliście ducha niewoli, by znów ulegać bojaźni. Żebyśmy się nie bali iść za Bogiem, żebyśmy się nie bali iść za Jezusem Chrystusem. To jest to, co chce powiedzieć Bóg, żebyście się nie bali iść za mną. Bo my myślicie, że zrobicie krok do prawa albo krok do lewa i zrobicie błęd, ale jeśli nie zrobicie, to będzie wam tak, jak było im w Egipcie. Jeśli by oni nie wyszli w Egipcie, to by oni by byli cały czas sługami Egiptu, a tak jak zrobili krok do nieznana z Bożą pomocą, to otrzymali swoje państwo. Być, e, e, być e, niewolnikiem albo mieć swoje państwo. Tylko dlatego różnica między tym był strach, a jeśli ten strach usunęli, mogli zrobić krok do przodu. Dlatego ja bym chciał powołać każdego z nas. Kiedy u was są sytuacje takie, że się boicie, zadajcie sobie pytanie, na podstawie czego jest ten strach. Kiedy zmieniam pracę, też też rozmyślam o zmianie pracy, a przyznaję się otwarcie, w moim sercu jest też taki jakiś strach, myślenie, a trzeba, może nie trzeba, może zostanę w tym samym miejscu. Ja wiem, że jeśli zostanę w tym samym miejscu, będzie mi dobrze, ale ja się niczego nie nauczę. Ja jak byłem, taki zostanę. Po prostu zostanę taki sam człowiek, niczego się nowego nie nauczę, nic się w moim życiu nie zmieni. A jeśli ja pójdę tam, gdzie ja nie wiem, to wiem, że czekają mnie nowe rzeczy i, i fajne rzeczy. Może nie wyjdzie niektóre rzeczy, może będą różne inne problemy, ale wierzę w to, że jeśli z Bogiem, to Bóg to poprowadzi, wszystko pokieruje.
Chciałbym przeczytać jeszcze jeden tekst Biblii, Ewangelii Jana. Proszę cię otworzyć Biblię, Ewangelii Jana, czternasty rozdział, dwudziesty szósty werset. Jezus mówi: pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam, nie jak świat daje, ja wam, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze i niech się nie lęka. E, jeszcze dwudziesty szósty. Lecz Pocieszyciel Duch Święty, którego Ojciec pośle w imieniu moim, nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam, nie jak świat daje, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze i niech się nie lęka. Jezus mówi, że ja wam posyłam Ducha Świętego, który was nauczy, który wam przypomni, który wam pokaże. I często nasze strachy są nie na podstawie Ducha Świętego, ale na podstawie tego, co nam ktoś powiedział. Nie idź tam i nie rób tam, bo ktoś mi powiedział. Może żona z boku stoi i mówi, nie rób tego, bo będą problemy. Albo ktoś inny stoi i mówi, nie trzeba tego robić, bo to nie wyjdzie i tak dalej. Na podstawie czego robimy takie decyzje? Na podstawie Ducha Świętego, na podstawie tego, że nam Bóg odkrył, albo na podstawie tego, że ktoś nam powiedział z ludzi, albo coś my przeczytali w internecie, albo gdziekolwiek otrzymaliśmy jakąś informację. Nie zmieniajcie pracy teraz, bo jest, e, e, jest kryzys, jest koronawirus. Nie zmieniajcie pracy, bo jest kryzys. Może się stać cokolwiek e, złego. A wiecie, jak bogaci ludzie mówią? Z jednym człowiekiem rozmawiałem, on mówi, kiedy wszyscy sprzedają, ja kupuję. Kiedy wszyscy kupują, ja sprzedaję. Bo większość ludzi idzie w jednym kierunku. Wszyscy kupują, to i ja muszę kupować, bo wszyscy kupują. A on mówi, nie, nie, kiedy wszyscy kupują, to ja sprzedaję, bo jest drogo. A kiedy wszyscy e, kupują e, odwrotnie, to, e, kiedy wszyscy kupują, ja sprzedaję, a kiedy wszyscy sprzedają, to ja kupuję. I wtedy ja zarobię pieniądze. Nie wtedy, jak idę za wszystkimi. Odwrotnie, zawsze idę odwrotnie. I by się wydawało, no jakiś odwrotnie, to po prostu to jest wielkie ryzyko, wielki strach. Ale tylko na takich sytuacjach ludzie mogą zarobić pieniądze i biznesmeni akurat tak myślą i takim sposobem zarabiają pieniądze. A my wierzący byśmy to mieli wziąć z duchowej strony. Kiedy wszyscy mówią nie idź, a Biblia mówi idź, to nie trzeba się patrzeć na wszystkich. Bo Bóg nam, Jezus Chrystus, jak jest, jest napisane, lecz Pocieszyciel Duch Święty, którego Ojciec pośle w imieniu moim, nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam, nie jak świat daje, ja daję, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze i niech się nie lęka. Jeśli Bóg nam mówi, żebyśmy coś zrobili, to niech się nasze serce nie trwoży. A jeśli nam Bóg nie mówi czegoś i my sobie wymyślamy według naszego ciała, myślenia, pragnienia, to jest inna sytuacja.
Um, <clears throat> Nieraz mi było zadawane takie pytanie, a co, Michał, kiedy zrobimy coś, a mi to nie wyjdzie? Ja <laughs> mam taką standardową odpowiedź, że a co, jeśli ja tego nie zrobię i nic w ogóle nie zrobię w moim życiu? Ja się boję tego, że jeśli ja nie zrobię i nic nie zrobię w moim życiu, to na pewno nic się mi nie udaje. A kiedy coś zrobię i coś nie wyjdzie, to jest, zawsze otrzymuję jakieś, jakąś naukę, czegoś się nowego nauczę. Mogę stracę coś, może mi coś nie wyjdzie, ale ja się nauczę czegoś nowego. Ale wiem, że z Bożą pomocą, jeśli moje serce jest otwarte, jeśli moje serce ma dobry cel, to z Bożą pomocą zawsze wyjdę na tym dobrze. Dlatego ja bym, bracia, chciał siostry powiedzieć jedną rzecz, podsumować to wszystko, bo jest dużo godzin i nie będę tego zatrzymywał. Jeśli w waszym sercu jest niepokój, dlatego że przychodzą do waszych domów albo do e, waszych koledzowie i wam przyjął jakiś niepokój, to wspomnijcie słowa, które czytałem, że pokój, że Bóg daje pokój narodowi, pokój i życie, o tym mówi Bóg. A jeśli ktoś wam przychodzi i mówi o śmierci, o tym, że będzie wszystko źle i cały czas e, e, świat się skończy, to zadajcie mu pytanie, na podstawie czego on to mówi. Gdzie jest to napisane, że jutro, albo pojutrze, albo za miesiąc, albo za tydzień e, nastanie koniec świata? Gdzie to jest napisane? Ja o tym nie wiem. Czytam Biblię, nie wiem o tym. Dlatego jeśli wam ludzie przynoszą taką informację, nie wierzcie tej informacji. A jeśli wam przynoszę do waszego domu pokój i pokój ten zostaje z wami, ten pokój przynosicie do swojej rodziny i potem go przynosicie do zboru, to ten pokój jest to, o czym Jezus Chrystus mówił. I apostołowie nieraz, kiedy czytamy różne miejsca z Biblii, oni mówią o pokoju. Pokój niech cię zostanie z wami. I to jest bardzo ważne, żeby w naszych rodzinach myśmy dbali o ten pokój, żeby w naszych rodzinach był ten pokój, żebyśmy pracowali nad tym, że w naszych rodzinach by był ten pokój między żoną, dziećmi, między wszystkimi i potem ten pokój przynosili do zboru. Nie niepokój i nie wytwarzaliśmy niepokój na podstawie jakiejś informacji, która w ogóle często nie jest prawdziwa. I kiedy my ten niepokój przynosimy do zgromadzenia, bo przynosimy do swojej rodziny, to nie jest to coś budującego. Ale z czego byśmy nie mieli mieć pokój, to bym chciał przeczytać Dzieła Apostolskie, dziesiąty rozdział, trzydziesty piąty werset. Lecz w każdym narodzie miły mu jest ten, który się go boi i sprawiedliwie postępuje. Posłał on synom izraelskim słowo, zwiastując dobrą nowinę o pokoju przez Jezusa Chrystusa. On jest pasterzem wszystkim.
Lecz w każdym narodzie miły mu jest ten, który się go boi. Jeśli my się boimy Boga e, i sprawiedliwie postępujemy, to On posłał Jezusa Chrystusa, który umrał za nasze grzechy. Jeśli mamy mieć niepokój w naszych sercach, to jest tylko z jednej sytuacji, że my się nie boimy Boga. Jeśli my się nie boimy Boga, to jest tylko ta sytuacja, kiedy byśmy nie mieli mieć pokoju. Kiedy my grzeszymy, robimy coś złego, to wtedy byśmy nie mieli mieć pokoju w naszych sercach. Tylko z tej jednej przyczyny. Kiedy ja grzeszę, kiedy ja robię złe rzeczy, nie miał być mi pokoju. A wszystko inne, co ja robię na chwałę naszego Boga, bym miał się starać mieć pokój i pokój mieć z braciami i siostrami, mieć pokój w rodzinie, mieć pokój we zborze. Dlatego, bracia, siostry, nie będę tego dłużej przedłużał. Nasze życie jest krótkie i proszę was, utrzymajcie pokój w naszych rodzinach i może w tym czasie jest niełatwym. Ale zauważycie, minie rok, minie dwa lata i zauważycie, wszystko się zmieni. I to, cośmy się dzisiaj, czego my się boimy dzisiaj, za rok, za dwa lata zapomniemy w ogóle, żeśmy się o tym bali. Czy ktoś pamięta z was, czego on się bał dwa lata temu? Pamiętacie? Mieliście jakieś strachy? Czemu się bał dwa lata temu? No, już, już nie wiesz, tak? Zapomniałeś, co się bał dwa lata temu. I ja też się dwa lata temu czegoś bał, ale pewne rzeczy z tego w ogóle zapomniałem. Kiedyś to było tak na tyle ważne dla mnie i tak się bałem, ale po prostu mije, mije jakiś czas i to wszystko człowiek o tym zapomnie. Dlatego utrzymajmy w naszych rodzinach pokój, miejmy pokój i przynośmy ten pokój do, do zboru. I wszystko róbmy ze swej strony, żeby był pokój, żeby nie było mówione o śmierci, o końcu świata, o tym, że coś jutro spadnie, meteoryt i tak dalej. Bo jeśli nie mamy podstawy do tego, no to my nie możemy o rzeczach mówić. A ludzie często mówią i zobaczcie, o czym dzisiaj mówią w internecie albo w nowinach piszą. Piszą o pokoju, czy piszą o niepokoju? Taki przykład. Jeśli wyłożycie w internet informację, dzisiaj się urodzili cztery kocury. Ktoś to będzie czytał? Albo kiedy napiszecie, ktoś zabił cztery kocury i jej krwią napisał na ścianie cokolwiek. No to wszyscy będą czytali i mówią, wow, co to zrobił? Bo to się sprzedaje. To jest reklama, to jest P R i to uczą w szkołach. Dlatego dzisiaj jest informacja o tym, żeby się ludzi bali, bo to się sprzedaje i na tym zarabiają. I jest źle, kiedy na narodzie Bożym ktoś zarabia pieniądze. My znając Słowo Boże i o czym, co mówił Jezus Chrystus, żebyśmy mieli pokój i trzymali ten pokój w naszych rodzinach, w naszych zborach, czytając to, ktoś na nas zarabia i my przynosimy jak do rodzin, tak do zboru niepokój.
I mamy problem. Dlatego proszę was, nie czytajcie takie rzeczy, na których na was zarabiają. Czytajcie lepiej o tym, że gdzieś się narodziło cztery kociata, e, gdzieś słońce świeci, gdzieś ktoś, ktoś dobremu coś zrobił. Czytajcie o takich rzeczach, bo jeśli będziecie czytać cały czas o niepokoju, za pierwsze zawsze patrzy się na tym, ktoś na was zarabia, a za drugie przynosicie pokój do swych rodzin i ten pokój potem przychodzi do zgromadzenia. I my zadajemy pytanie, Boże, czemu nie ma pokoju w naszych sercach? Bo samiśmy sobie to przynieśli, samiśmy dopuścili ludziom tego świata, że nam wmówią coś, co nie jest napisane w Biblii. Kiedy wierzący wmawiają to, że jutro będzie koniec świata. Skąd oni tego wiedzą? Gdzie to jest napisane w Biblii? Jak jest napisane, że nikt nie wie, kiedy będzie koniec świata. I czego się bać? Bać się jakiegoś niepokoju? Bać się czegoś, co nie jest napisane? Jeśli by było napisane, to jest inna sprawa, ale nie jest napisane. Dlatego jeśli ludzie do waszego domu nie przynoszą pokój, odrzucajcie to. Odrzucajcie to. I starajcie się utrzymać pokój w naszych domach i w naszym zgromadzeniu. Niech was Bóg błogosławi i niech imię Boże będzie wielbione. Ja się bardzo cieszę, żeśmy się zgromadzili i możeśmy się bali, że się nie będziemy zgromadzać. Widzicie, Bóg wszystko zmienia. To, co wczoraj było niemożliwe, dzisiaj jest możliwe. To, co wczorajśmy się bali, dzisiaj już się nie boimy. A znów się możemy bać czegoś innego, ale za miesiąc znów ta sytuacja się zmieni, bo my ludzi jest, boimy się wszystkiego nowego. My boimy się nowej pracy, boimy się nowego mieszkania, boimy się nowych ludzi, boimy się nowego spotkania. Boję, boję się tego kazania tutaj na tym miejscu. Myślę, zawsze boimy czegoś nowego i to jest normalne dla ludzi. Dlatego zawsze się patrzymy, co za tym stoi, za naszym strachem co stoi. Stoi Słowo Boże, stoi strach Boży, czy stoi, stoi jakiś niepokój ludzi, którzy nas otaczają. I e, słyszałem takie zdania niektórych ludzi, że usuń ze swego życia ludzi, którzy e, przynoszą ci niepokój. Ja miałem bardzo dobrych przyjaciół, bardzo fajnych ludzi, których bardzo lubiłem, ale kiedy się spotykałem z nimi, oni zawsze przynosili niepokój, zawsze mówili negatywną informację, zawsze wszystko źle. O naszej firmie mój przyjaciel mówił, każdy dzień na kuchni rano się spotykamy, pijemy kawę, on mówi, jeszcze Michał, tydzień nasza firma się rozpadnie. Minęło cztery lata od tego momentu, ile razy on opowiadał i firma cały czas żyje. I on siał niepokój, niepokój, jeden dzień, drugi dzień, trzeci, piąty, dziesiąty i potem już w ogóle nie chciałem z nim e, rozmawiać. A po co ja będę rozmawiał? Że mi będę siał niepokój, ja będę po prostu wszystkiego się bał i wszystkich się bał? Dlatego nie wierzę w takie niepokoje. Wierzę w to, że e, nasz Bóg i nasz Jezus nam dał pokój w serca naszych, wierzących ludzi, dał pokój i prosił, żeby myśmy mieli pokój w naszych sercach. I prosił, żebyśmy dbali o ten pokój, żebyśmy pilnowali ten pokój i żebyśmy nie zapominali, że jeśli my tego nie zrobimy na naszej rodzinie, to nikt tego nie zrobi. Nie da się to zrobić na poziomie zboru, bo jeśli ojciec i matka nie będą pilnowali pokoju w ich rodzinach, żeby informacja, zła informacja nie dochodziła do ich rodzin, to się nie da tego zrobić na poziomie zboru. A jeśli będzie pokój w każdej z naszej rodzinie, to schodząc tutaj, my będziemy mówić o rzeczach, które przywodzą nas do pokoju. Nie będziemy mówić o rzeczach, które nas przywodzą, tak jak czytałem na początku, do śmierci, do końca, do tego, że wszystko będzie źle. Ja jestem przekonany, że wszystko będzie dobrze. Dlaczego? Dlatego, że mówi Biblia o tym, że Jezus Chrystus zmarł za nasze grzechy i że kiedy my staniemy przed Bogiem, to Bóg zna nasze imienia, bo myśmy zawierli przymierze z Nim i my znamy Jego Słowo i czytamy Jego Słowo i staramy się żyć według Tego Słowa. Dlatego wierzę, że wszystko będzie dobrze i proszę was, nie stracajcie pokój. Niech was Bóg błogosławi. Amen.